Na tapczanie leży leń, nic nie robi. Cały dzień.
Bo nie mam zajęć, tato, no. Borkowskiemu internet nie działa, babeczka od wosu nie umie w ogóle włączyć kompa. I tyle.
Wiesz, nie to, żebym się czepiał, ale skoro masz luz i tak sobie siedzisz, może zrobiłbyś coś pożytecznego. Mieszkanie posprzątał, matce pomógł.
Co ty robisz, tato? Achievementa przecież robiłem, no.
Mówi się wyzwanie. Są na to polskie słowa. Jakbyś się mniej fokusował na grze, a bardziej skupił na nauce, to byś wiedział.
No dobra, no to co mam zrobić? Okna umyć? Nie wiem, posprzątać coś?
A może zacznij być pożytecznym. Są teraz takie aplikacje, na przykład Pomagier. Dla ludzi, którzy nie mogą wyjść z domu, a potrzebują pomocy. To młodzi, sympatyczni, zaradni ludzie, tacy właśnie jak ty, mogą mi pomóc. Na przykład zakupy zrobić, psa wyprowadzić.
No dobra, tylko co ja z tego będę miał? Jakiś hajs czy coś?
No nie no, no tylko o kasie myśli, no.
O nie, no ach wy milenialsi, co wy sobie myślicie? Jeszcze pieniędzy byście chcieli za swoją pracę. Ja to w twoim wieku to pracowałem z pasji, a na śniadanie jadłem bułeczkę z ambicją, popijając soczkiem z honoru. Takim żółtym.
Hm, dobra, przekonałeś mnie. Okej, za pracę należy się zapłata. Zrobimy tak. Jeżeli dzisiaj pomożesz jednej osobie, choć tylko jednej osobie, to ja... To ja ci zapłacę dziesięciokrotność twojej tygodniówki.
Dzies- dziesięciokrotność? Tak serio, serio?
Serio, serio.
Ła, tato, no! Nie tak mocno, dlaczego tak mocno? Zawsze mnie ściskasz tak mocno.
Dobra, dobra. Co my tu mamy? To będzie pomagier. E...
Oj, cyk, od razu pierwsze zleconko wpadło. To pójdzie za łatwo, ja kocham łatwy hajs.
Tak?
Dzień dobry, e, ja z aplikacji w sprawie zakupu lekarstw dla pani.
Oj, robaczku, twoja koleżanka już była. Wszystko mi załatwiła, przed chwilą poszła.
Jasne, mm, rozumiem. Dziękuję, przepraszam, do widzenia.
Do widzenia.
Koleżanka?
Hej! A... Wiesz co, chyba korzystamy z tej samej apki. I ja też miałem zlecenie na tą babkę.
Zlecenie? Jesteś płatnym mordercą, że masz zlecenia na ludzi?
Przezabawna jesteś, a tak serio to musiał być chyba błąd jakiś w aplikacji, bo to samo zlecenie?
Eee, masz zlecenie na ulicy Koralowej z wyprowadzeniem zwierzaka na spacer?
Sekundkę. Tak, mam. Także pozwolisz, że ja to przejmę i tak chyba będzie sprawiedliwie. No to teraz zobaczysz, jak wytnę sprinta.
Dziękuję pani bardzo. Y, Proszę go wyprowadzać y, na trawce, najlepiej na słoneczku.
Dobrze, nie ma problemu. Zaopiekuję się pana zwierzątkiem, już się pan
Super, super.
A, e, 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 no co pan robi?
o nic martwić.
Pan jej nie daje tego psa, no pan spojrzy na nią, przecież to jest typowa kociara, no.
Co? Jakiego znowu psa?
Kolejne zleconko na moje konto.
Świetnie, świetnie.
Właściwie to dlaczego tak bardzo ci zależy na tych zleceniach?
Wiesz, Aria, jakoś tak dzisiaj narodziła się we mnie taka wewnętrzna potrzeba czynienia dobra, nie wiem. To był taki głos w serduszku, który powiedział: Przemo, dzisiaj wstajesz i czynisz dobro, bo dobro do ciebie wraca i tak, i tak, i tak.
Wiesz co, Przemek? Lubię cię. Spoko ziomek z ciebie.
Dzięki. Zresztą wiesz, wszyscy mi to mówią, ale ja jestem bardziej taki, jakby to powiedzieć... Gdzie jest żółw?
Ty go zgubiłeś.
Ja go zgubiłem? Ty go zgubiłaś! Gdzie jest ten żółw?
Bo mnie zagadałeś.
Ja cię zagadałem, no oczywiście, że tak, ale to było twoje zlecenie. Ja byłem tylko czasoumilaczem dla ciebie, poszedłem z tobą. Szukamy go. Speedy! Speedy! Nie wiem, no. Dobra, zgoogluję to. Jak zwabić żółwia? Żółwie lądowe. Co jedzą żółwie lądowe? Zobacz. Żółwie jedzą kijanki, żaby, larwy wo, wo, wodzianki. Nieważne, ogarniemy sałatę. W kreskówkach było, że jedzą sałatę. I to sałatą go zwabimy. Chodź. Speedy! Masz.
Serio myślisz, że mógł uciec dalej niż na kilka metrów?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. W tej samej kreskówce widziałem, jak właśnie żółw ogrywa zająca w wyścigu. Więc nie ufam tym skorupiakom. On może być nieziemsko szybki.
Aria, tak swoją drogą. To na długo przyjechałaś do Polski z Ameryki Północnej?
Z U S A, Jesus, kto mówi Ameryka Północna?
Chyba jeszcze ja.
Nie wiem, czy na długo. Na rok minimum. Wiesz, tato Polak, mama w ambasadzie. Takie tam.
Uuu, czyli córka dyplomatki. No nieźle, nieźle, trzeba się zakręcić. To będzie dobry posag, dobra partia.
Słucham?
Wybacz, w sumie to zabrzmiało strasznie prostacko. Bardziej mi chodziło chyba o to, że ty jesteś po prostu...
Weź wyluzuj, <laughs> ja sobie robię. A to, że dobra partia, to chyba wiadomo. I... Patrz! Speedy!
Speedy! Speedy! Jesteś! Nigdy, ale to nigdy więcej tak nie rób, głuptasie, dobra? Nie oddalamy się. Chodź, zabierać cię do domu. I nie parchaj na mnie.
No cóż. Aria, gratuluję wykonanego zlecenia. Anulowałaś? Dlaczego?
W sumie to ja go zgubiłam, ale ty go znalazłeś, a spacerowaliśmy razem, także znaj łaskę pani. Miej to jedno zlecenie tylko dla siebie.
Serio? Dziękuję, to naprawdę wiele dla mnie znaczy. Swoją drogą, co zamierzasz zrobić ze szkołą? Czy będziesz się uczyć w domu? Jak to wygląda?
Mm, no, not really. Mogę sobie wybrać każdą szkołę, jaką chcę. Takie benefity dyplomacji. Polecasz swoje liceum?
Jeszcze nikt mi nigdy nie zadał tego pytania. No, z pewnych przyczyn. Może się kiedyś dowiesz, dlaczego. To trudne pytanie. Przede wszystkim zacznijmy od lekcji W F. Prowadzi je taki łysy, trochę dziwny człowiek. E, dziwny przede wszystkim dlatego, że chyba mnie śledzi. To był dziwny dzień. Aria, tak swoją drogą, to... Ty mnie pytałaś, ja nie miałem okazji. Po co tak naprawdę byłaś na tej apce? W sensie jesteś. Czy to jest kwestia jakiegoś moralniaka i chcesz spłacić dług wobec społeczeństwa, czy, czy to tylko do C V, taki wolontariat?
W sumie to drugie, ale nie do C V. To taka moja forma pomocy. Moja mama pracuje w fundacji charytatywnej Dbam o Zdrowie, więc pomyślałam, że też coś ogarnę i pomogę komu trzeba. Kiedyś ktoś w moim życiu też mi pomógł, więc pomyślałam, czemu nie? Masz rację. Spłacam swój dług.
W każdym razie to był dziwny dzień.
Wiesz, Przemek, może miałbyś ochotę jutro spotkać się jeszcze raz i spędzić trochę czasu.
Przepraszam, mój stary dzwoni, przepraszam.
Okej.
No hej, tato. Otóż nie, zaskoczę cię. Zadanie wykonane. No a jak? No także szykuj hajsik, bo nie po to latałem cały dzień z żółwiem, żeby teraz za friko to robić. Opowiem w domu, ci niezła akcja była, no. Papsy.
Hajsy? Chyba żartujesz. To wszystko robiłeś dzisiaj tylko dla hajsu?
No tak, bo mój tata mi powiedział, że jeśli pomogę dzisiaj jednej osobie, to wypłaci mi dziesięciokrotność mojej tygodniówki i bankomat będzie robił skrót, teraz samo wiesz.
Stary, czy ty masz w ogóle jakiekolwiek resztki rikczu w sobie? What the fuck?
No co?
Słuchaj, spędziłam dzisiaj z tobą pół dnia, poszłam na spacer do lasu z żółwiem, jak w jakiejś taniej komedii romantycznej, a ty mi mówisz, że zrobiłeś to tylko dla hajsu?
No wybacz, ale nie trzymam sztabek złota pod łóżkiem, a poza tym życie w stolicy kosztuje. A tak się składa.
Dude, składać to można leżak, a ty to jesteś zwykły douchebag.
Ari, ale daj mi chociaż dokończyć.
Wiesz co, zróbmy tak. Jak dostaniesz kasę od starego, to przelej to na fundację mojej mamy i mogę iść w zamian za to do twojego liceum. Deal?
Hmm. A czemu miałoby mi tak na tym zależeć, co?
Bo masz dwunastu znajomych na fejsie, z czego połowa to twoja rodzina, a znajomość z taką laską jak ja daje ci plus dziesięć do atrakcyjności szkolnego prestiżu.
Mhm. To prawda, to wszystko prawda, zgadza się. Swoją drogą niezły z ciebie stalker. Dobrze. Mamy deal.
To co, robisz ten przelew, czy potrzebujesz druczek na pocztę?
Otóż nie, już go zrobiłem.
Niby kiedy?
Tak kilka sekund po tym, jak podałaś nazwę fundacji swojej mamy.
A co z naszą umową?
Przelew zrobiony, więc chyba wciąż obowiązuje, co? Aż nie mogę się, Aria, doczekać, aż pójdziemy razem na waksy. Swoją drogą, to był naprawdę dziwny dzień.
Never crossed my mind that one day I'll be with you. Never was my plan to go and tear your heart in two. Oh, I'm of all the good things if I can.
O, patrz, tam jest taka chmurka i wygląda jak Speedy.
<laughs> Cute.
No.